29 stycznia spotykamy się w Piasecznie, Jawność w Piasecznie, spotkanie z mieszkańcami, godzina 18. Zobaczcie na nasze media społecznościowe, jest pierwsza informacja o tym. Będziemy rozmawiali o jawności, ale to jest zawsze początek do tego, żeby dyskutować o tym, co się dzieje w samorządzie, jak funkcjonuje samorząd, jak możemy na ten nasz samorząd wpływać. Zapraszamy mieszkańców Piaseczna, ale też okolicznych gmin i miejscowości. Jawność w drodze, trochę już zaczynamy jeździć po Polsce w połowie lutego. Zapraszamy na Dolny Śląsk. Niedługo damy informację, w jakich miejscowościach będziemy, ale też możecie zgłaszać. W okolicy 12, 13, 14 lutego będziemy na Dolnym Śląsku. Chcemy się z Wami spotkać, porozmawiać o jawności. Możecie zorganizować spotkania z mieszkańcami, ale też spotkać się z nami na chwilę, żebyśmy mogli pogadać o Waszych sprawach, o Waszych przypadkach. Śledźcie nasze media społecznościowe, nasze strony internetowe, będziemy o tym wszystkim informować, ale też Jawność w drodze to jest cykl spotkań od kwietnia, kiedy ruszamy w cykliczne spotkania po Polsce. Też będziemy o tym informować. Już zgłosiliście nam kilkanaście miejscowości, w których chcielibyście, żebyśmy byli. Wiemy o tym, ale zgłaszajcie więcej. Chcemy, żeby jawność była w całej Polsce. Tak naprawdę jawność w drodze. Dalej trwa zbiórka na slapy, na te postępowania, które mają wielokrotnie was i nas uciszyć. Jak nie wiesz, czym jest slap, zobacz na nagranie u nas na stronie, które dotyczy organizacji, która właśnie została objęta takimi postępowaniami sądowymi. To jest duży problem w Polsce. Coraz więcej do nas slapów wpływa. Prawie każdego dnia ktoś do nas się zgłasza z takim postępowaniem, które ma go uciszyć. Dlatego zbieramy na to pieniądze. Chcemy wam zapewnić profesjonalną opiekę prawną, żebyście w tych postępowaniach mieli swoich pełnomocników. Widzimy, jakie jest duże zapotrzebowanie na to i jak ta skala slapów jest duża w Polsce. Zatem dołóżcie się do tego 10, 5 zł, 15. To jest bardzo ważne dla nas wszystkich, ale też dla was, jeżeli chodzi o ochronę wolności słowa i tego, żebyście mogli swobodnie robić to, co na co dzień robicie, wpływać na władzę, często je krytykować, czy zwracać uwagę na niektóre nieprawidłowości. Niedługo wybory prezydenckie, znamy datę pierwszej tury i drugiej, 18 maja i 1 czerwca. Będziemy się przyglądać też wyborom u nas na stronach i w naszych mediach społecznościowych będą materiały innych organizacji, które zachęcają do monitorowania procesów wyborczych, obserwowania tego, co się dzieje w kampanii wyborczej. Na naszej stronie pojawił się tekst ekspertów Fundacji Odpowiedzialnej Polityki o mężach zaufania, o tym, jak przyglądać się wyborom. Zapraszamy do tego tekstu, ale też bardzo ważna rzecz się w międzyczasie dzieje, to są wybory szefa Krajowego Biura Wyborczego. Przyglądamy się temu i też chcemy naciskać polityków na to, żeby to była osoba bezstronna, profesjonalna, bo tak naprawdę ważne jest to, żeby wybory przebiegły w sposób uporządkowany i dobry, szczególnie w tej sytuacji, w której jesteśmy politycznie i tych różnych rzeczach, które się dzieją około wyborczych i z finansowaniem Prawa i Sprawiedliwości. To wybory szefa Krajowego Biura Wyborczego to jest bardzo ważny element do tego, żeby te wybory przebiegły sprawnie. 15 stycznia, już niedługo, za kilka dni, w przyszłym tygodniu opublikujemy raport o stanie jawności za rok 2024. W tym raporcie bardzo dużo informacji o tym, co się działo z jawnością w zeszłym roku, jakie zmiany legislacyjne były, jak orzekały sądy administracyjne, ile miały spraw i tego też, co wynika z działalności organizacji międzynarodowych, jak to ewentualnie wpływa, czy jak się Polska raportuje w tych różnych działaniach organizacji międzynarodowych. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, zapraszamy na naszą stronę. Pamiętajcie, że już za kilka tygodni rusza kampania 1,5%. Pamiętajcie o sieci obywatelskiej Watchdog Polska. Większość pieniędzy przeznaczamy na pomoc prawną dla Was wszystkich.